Cukrzyca i insulinooporność to problem, który dotyczy wielu z nas. Jest tutaj wiele niejasności dotyczących tego, jakie zabiegi i czy w ogóle można w takiej sytuacji wykonywać. W tym filmie opowiem Ci wszystko, co powinnaś wiedzieć na ten temat. Przede wszystkim na samym początku chciałam rozdzielić dwa typy cukrzycy. Jest cukrzyca typu pierwszego i typu drugiego. Ta typu pierwszego jest chorobą autoimmunologiczną. Chorobą, która dotyka najczęściej młode osoby, dlatego przychodząc już do gabinetu medycyny estetycznej często jesteście długo narażeni na działanie cukrzycy na swoje ciało. Cukrzyca typu drugiego jest to choroba dominująca, jeśli chodzi o procentowy rozdział tej cukrzycy typu pierwszego i drugiego. Dotyczy przede wszystkim osób dorosłych i często łączy się właśnie z insulinoopornością. Te dwie cukrzyce powinniśmy traktować zupełnie inaczej. Cukrzycę typu pierwszego traktujemy tak jak choroby autoimmunologiczne, czyli choroby z autoagresji, takiej, w której to nasz własny układ immunologiczny działa przeciwko nam. W cukrzycy typu drugiego będzie bardzo ważne to, jak wygląda przebieg naszej choroby, ale tutaj zdecydowanie mamy więcej możliwości. To, co jest ważne w kwestii cukrzycy, to to, jakie powikłania i konsekwencje niesie ze sobą. Te najważniejsze powikłania to są powikłania naczyniowe. Powikłania, jeśli chodzi o duże naczynie, czyli makroangiopatia, naczyń, które mogą powodować później miażdżycę, zawały serca, udary mózgu. Są także powikłania tych mikronaczyń, czyli mikroangiopatie, które powodują problemy z oczami, z nerkami. Mamy tutaj także powikłania neurologiczne, jak neuropatie, czyli przeczulice, niedoczulice, drętwienia, a także mogą być problemy z płytkami krwi i z krzepliwością. Dlaczego Wam to wszystko mówię? Mówię Wam to dlatego, że jest to bardzo ważne w ocenie klinicznej pacjenta, czyli musimy wiedzieć, w jakim stadium choroby jest dany pacjent, który zgłasza się do nas na zabieg. Musimy wiedzieć, czego się spodziewać, jakich zabiegów unikać, jakie zabiegi wykonywać. Ale to nie wszystko. Jednym z ciekawych powikłań jest to, że podwyższony poziom cukru, nadmierna hiperglikemia powoduje zwiększoną glikację, która powoduje zwiększoną ilość reaktywnych form tlenu, które później uszkadzają naszą skórę. Te reaktywne formy tlenu później uszkadzają nasze fibroblasty, które są mniej aktywne. Mniej aktywne fibroblasty sprawiają, że produkuje się mniej kolagenu, a kolagen, który już mamy, te włókna kolagenowe stają się mniej sprężyste, bardziej grube, bardziej sztywne, a tego nie chcemy. Poza tym w cukrzycy mamy uszkodzenie bariery hydrolipidowej naskórka, co będzie powodowało suchość skóry, większe przesuszenia, a także większe podrażnienia i skłonność do stanów zapalnych. Dlaczego Wam to wszystko mówię? Dlatego, że to wszystko ma znaczenie później w klasyfikacji pacjenta. Cukrzyca cukrzycy nie jest równa. Przede wszystkim najważniejszym przeciwwskazaniem do wykonywania jakiegokolwiek zabiegu z zakresu medycyny estetycznej jest cukrzyca niewyrównana. Jaka to jest cukrzyca niewyrównana? Przede wszystkim nie chcemy, żeby wahania cukrów były zbyt duże. Chcemy, żeby te pomiary były jak najbardziej ujednolicone i w tych dobrych normach, w tych dobrych parametrach. Te dobre wartości u osób z cukrzycą typu pierwszego i u osób, które mają świeżo rozpoznaną cukrzycę, czyli taką, która nie ciągnie się latami, to jest hemoglobina glikowana na poziomie równym lub mniejszym sześć i jeden procent. W przypadku osób starszych ten poziom cukru to jest równy lub mniejszy niż osiem procent. Natomiast cała rzesza pozostałych osób, u których cukrzyca już ciągnie się latami, ta cukrzyca typu drugiego, to wtedy ten parametr hemoglobiny glikowanej chcemy, żeby był równy lub mniejszy siedmiu procent. To plus prawidłowe pomiary bez tych wahań sprawia, że możemy myśleć o zabiegach z zakresu medycyny estetycznej. To, o czym wspomniałam na początku, czyli ten podział cukrzycy typu pierwszego, autoimmunologicznej i cukrzycy typu drugiego razem z insulinoopornością jest bardzo ważny. Przy chorobie autoimmunologicznej nie możemy działać za bardzo drażniąco dla skóry, nie możemy wywoływać zbyt dużego stanu zapalnego silnymi preparatami, dlatego że możemy nie do końca przewidzieć, jakie efekty będziemy mieć po takim zabiegu. Przy cukrzycy typu drugiego ważne jest to, jak długo trwa choroba i jakie mogą być powikłania i następstwa tej choroby. W momencie, kiedy mamy uszkodzenie naczyń z powodu cukrzycy, nie możemy działać nadmiernie w tych miejscach, dlatego że możemy spowodować więcej szkody niż pożytku. Jeśli mamy upośledzone działanie drobnych naczyń, jeśli mamy problemy już teraz z gojeniem się skóry, jakiekolwiek działanie silnie drażniące dla skóry, jak na przykład zabiegi laserowe, intensywne, jak laser na przykład C O dwa, w takim wypadku możemy sprawić, że skóra się będzie goiła bardzo, bardzo źle i możemy doprowadzić do poparzeń, nadkażeń skóry i docelowo do pogorszenia wyglądu pacjenta. Poza tym to, o czym musimy pamiętać i musimy o tym wiedzieć, że osoby, które chorują na cukrzycę z powodu właśnie tych zaburzeń, jeśli chodzi o naczynia, jeśli chodzi o nerwy, będą mieć utrudnione, przedłużone gojenie się. Nawet najzwyklejszy zabieg, który u osoby zdrowej goi się w przeciągu jednego, dwóch dni, u osoby, która choruje na cukrzycę, to gojenie może przebiegać dużo dłużej, jak na przykład tydzień, dwa tygodnie. Musimy być na to przygotowani i przede wszystkim musimy przygotować na to pacjenta, że to gojenie nie będzie takie, jakby nam się to wydawało. Poza tym, przez to, że skóra goi się dłużej, przez to, że mamy uszkodzoną barierę hydrolipidową, jest większe ryzyko nadkażeń skóry. I wiadomo, że przy każdym zabiegu musimy być ekstremalnie, ekstremalnie bezpieczni, dbać o zasady antyseptyki, aseptyki, dbać o skórę w domu, żeby nie doprowadzić do najmniejszego nadkażenia skóry po zabiegu.
Osoby, które chorują na cukrzycę, muszą to robić dwa razy bardziej. Muszą dbać o swoją skórę ekstremalnie, nieskazitelnie, żeby zapobiec tym negatywnym skutkom zabiegom. Trzeci aspekt, jeśli chodzi o to, na co zwrócić uwagę i przed czym się wystrzegać, to nadmierne działanie stymulujące na skórę. Kolagen u osób chorych na cukrzycę będzie bardziej sztywny, co będzie wiązało się z tym, że będzie większe ryzyko do włóknień i bliznowacenia. Dlatego nie chcemy działać silnymi zabiegami stymulującymi, nie chcemy działać silnym stanem zapalnym, żeby znowu nie wytworzyć więcej komplikacji niż tych pozytywnych aspektów zabiegowych. No ale dobra, przejdźmy do rzeczy, do konkretów, do tego, żebyśmy wiedzieli, co i jakie zabiegi możemy wykonywać. Na początku oczywiście muszę Wam przypomnieć, że każdy pacjent jest inny, każdego pacjenta powinniśmy i musimy rozpatrywać indywidualnie, nie tylko pod kątem tego, czego potrzebuje nasza skóra, ale pod kątem wyników badań, parametrów cukru, tego, jak to wszystko wyglądało w przeszłości i jak reagu-, jaka była reakcja na wcześniejsze zabiegi medycyny estetycznej. Jeśli chodzi o te najpopularniejsze, toksyna botulinowa, tutaj mamy kciuk w górę, możemy robić. Kwas hialuronowy, kciuk w górę, możemy robić. Stymulatory. Tutaj będzie trochę więcej zamieszania. Generalnie możemy robić, ale unikamy tych nadmiernie stymulujących, tych, które działają na zasadzie intensywnego, kontrolowanego stanu zapalnego. Czyli odłożyłabym na bok kwas polimlekowy, odstawiłabym polikaprolakton. Możemy działać z hydroksyapatytem wapnia, możemy działać z polinukleotydami, możemy działać z kwasem hialuronowym, tym, który stymuluje. Odradziłabym działanie silnymi laserami, które powodują mikrouszkodzenia i te poparzenia skóry z uwagi na pogorszone gojenie się skóry. W przypadku radiofrekwencji mikroigłowej albo mikronakłuwania wszystko zależy od tego, jaka jest nasza skóra, jak to wszystko reaguje. Tutaj z reguły nie mamy takiego dużego odczynu zapalnego, więc jest to wszystko do kwestii do przedyskutowania z lekarzem. Z uwagi na możliwe dysfunkcje płytek krwi jako powikłanie po cukrzycy, tutaj myślę, że odradziłabym zabiegi z osoczem bogatopłytkowym, czyli na nie. Mezoterapia z uwagi na możliwe wystąpienie mikroangiopatii nie jest moim zabiegiem z wyboru, przez to, że po prostu skóra może się zdecydowanie gorzej goić, ale tutaj wszystko zależy od indywidualnej sytuacji pacjenta. Jeśli chodzi o mezoterapię, pomyślałabym o aminokwasach, które wzbogacą skórę, sprawią, że będzie lepiej odżywiona, ale nie wykonywałabym tych zabiegów zbyt często. Podsumowując, w tym filmie chciałam Wam opowiedzieć o możliwościach, jakie na Was czekają, jeśli chorujecie na cukrzycę. Możliwości tych jest sporo, ale każdy pacjent jest inny. Każdy pacjent wymaga indywidualnego spojrzenia i nie będzie nigdy takiego samego przypadku. Możliwości jest sporo, dlatego warto pomyśleć o zabiegach medycyny estetycznej, jeśli mamy taką potrzebę. Zabiegi wybierajcie mądrze, w mądrym gabinecie. A jeśli chcecie dowiedzieć się więcej ciekawych informacji o medycynie estetycznej, obejrzyjcie ten film. Zapraszam. Do zobaczenia.